Mazury AirShow 2022, ale my nie jesteśmy ani w samolocie, ani na stanowisku komentatorów, jesteśmy na statku.
22. Na statku szykujemy się teraz do tak zwanego podsumowania, a tak przewrotnie nazwane jest to ship party.
Tam jest miejsce, z którego komentowaliśmy pierwszy dzień Mazury AirShow 2022. Na falochronie Mariny Giżyckiej jest taka długa kładka, która się kończy tutaj na samym brzegu otwartego akwenu Niegocina i tam na piętrze mieściło się stanowisko komentatorów, ale tam też mieścił się punkt kierownika pokazów.
Tam też byli inspektorzy Urzędu Lotnictwa Cywilnego, czyli tam w zasadzie to było najważniejsze miejsce pokazów. No, tam zapadały decyzje, stamtąd wydawano zgody na rozpoczęcie pokazu, na zakończenie pokazu, czyli tam można powiedzieć były najważniejsze osoby, decyzyjne osoby o tym, czy można tam latać, czy nie.
Nadzór lotniczy może w każdej chwili przerwać pokazy, jeżeli stwierdzi, że niespełnione są warunki bezpieczeństwa albo zasady ustalone.
Po to wysyła się, czy Urząd Lotnictwa Cywilnego wysyła swoich inspektorów, aby nadzorowali i sprawdzali, czy wszystko jest zgodnie z przepisami. Oni mają taką checklistę, jak w lotnictwie. Na samym początku, nim ktokolwiek wystartuje, przychodzą, sprawdzają dokumentację, sprawdzają uprawnienia pilotów, mają takie prawo, żeby sprawdzić uprawnienia, czy są przygotowani, mogą sprawdzić samoloty. Są takie punkty, tak zwane punkty krytyczne. Jeżeli którykolwiek z tych punktów krytycznych nie będzie spełniony, pokazy nie mogą się rozpocząć. Byliśmy w takim momencie, w jednym momencie, kiedy inspektorzy nie dostrzegli wodnego pogotowia ratowniczego.
Bo przecież tu pokazy odbywają się nad Niegocinem, nad wodą, czyli w sytuacji awaryjnej jakiejkolwiek, a wszystkie takie sytuacje my przewidujemy, przygotowując pokazy, musimy mieć ratownictwo wodne.
To jest podstawa. Musimy mieć ratownictwo wodne i to się wzięło stąd, że pokazy nasze też nie ukrywajmy, one się rozpoczęły z godzinnym opóźnieniem ze względu na pogodę. W związku z tym WOPR otrzymał tę informację, że mamy ten godzinny delay, opóźnienie godzinne i ratownicy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego otrzymali informację, że mamy opóźnione o godzinę pokazy. Oni już o tym wiedzieli, więc nie wysyłali motorówek na akwen, ale przez inspektorów zostało to odczytane, że nie ma ich. I to jest tak zwany punkt krytyczny. Oni jak najbardziej postąpili zgodnie W zgodzie ze wszystkimi przepisami. Sytuacja się wyjaśniła, więc został tak jakby zostało to naprawione. Wiedzieliśmy o tym, że oni już są w gotowości do tego, żeby wypłynąć tuż przed pokazami. No i w tym momencie inspektorzy ocenili, że jest wszystko zabezpieczone, można pokazy rozpoczynać. Rozpoczęliśmy o godzinie 13, czyli po tej godzinie, no ale tutaj pogoda trochę padało, więc pogoda nie sprzyjała temu, żeby latać. No ani widowiska, ani lotów, nie byłoby to przyjemne ani dla załóg, a z kolei widzowie by niczego nie widzieli.
Otwarcie pokazów miało miejsce obok na scenie o godzinie 11, kiedy naprawdę pogoda nie była obiecująca. My, znając prognozy, wiedzieliśmy, że ta pogoda się wyklaruje później. Natomiast o 11 godzinie ktoś, kto nie znał prognozy, naprawdę mógł tracić nadzieję. A mimo to, tam w miejscu, gdzie otwieraliśmy pokazy, mieliśmy tłum ludzi na deszczu pod parasolami, którzy i tak przybyli mimo przeciwności oglądać pokazy lotnicze. I rzeczywiście pokazy się odbyły. Udany dzień.
Udany dzień, dlatego że zostało zrealizowane wszystko to, co zostało zaplanowane. Były drobne przestawienia, ale to wynikało z tego, że niektórzy mają takie minima do pokazów, inni mają inne. W związku z tym elastycznie cała obsługa tych pokazów reagowała na to. Pokazaliśmy wszystko, co było w planie. Kolejność w pierwszym bloku trochę się zmieniła, ale to wynikało z tego, że na początek poszły te samoloty i ci uczestnicy, którzy mają niższe minima, nie potrzebują aż tak wysokiej podstawy chmur, natomiast samoloty akrobacyjne, grupy akrobacyjne poszły dopiero później, kiedy ta podstawa się podniosła zgodnie z przewidywaniem, zgodnie z prognozami, ale to tak się dzieje na większości pokazów, jeżeli w grę wchodzi pogoda, więc my tam reagujemy elastycznie, każdy jest gotowy do tego, by ewentualnie zmienić program, wprowadzić do programu drobne zmiany.
Mieliśmy skoki spadochronowe z lądowaniem na plaży nad Niegocinem, na małej przestrzeni, gdzie przy dużym wietrze mieliśmy no, naprawdę dużą trudność. Świetni skoczkowie, Sky Magic. Oni pomimo tego wiatru, pomimo tego, że otoczenie jest kłopotliwe, no bo oni musieli się zmieścić w bardzo małej strefie lądowania, a dookoła są przeszkody. Maszty, drzewa. Tutaj chwila nieuwagi mogłaby mieć naprawdę poważne skutki, no ale to są fachowcy, to są wyśmienici skoczkowie, po 800, po 1000 skoków oddanych.
Ale gdyby było inaczej, to oni nie uczestniczyliby w pokazach.
Dokładnie.
Ich by tu nie było. Tutaj musi być doświadczenie, tym bardziej, że każdy z nich, który skakał tutaj, on ten teren doskonale zna. Dlatego, że oni nie pierwszy raz to robią. Zresztą Piotrek z nami komentował, opowiadał o tym. Ty ich pamiętasz, gdy komentowałeś, ja ich również pamiętam z poprzednich edycji, jak lądowali tutaj na plaży. O, proszę bardzo, mamy samolot nad sobą jakiś. Okej, ale to No nie, ładny czerwony. W każdym razie oni znają doskonale ten teren. Wcześniej jest tak zwane rozpoznanie, zapoznanie się z tym terenem, gdzie będą lądowali. I pomimo tego, że skakali wcześniej, to jest któryś z kolei ich skok tutaj, to tak czy inaczej oni się zapoznają z tym terenem, który jest, to jest obowiązek. No a dodatkowo mają tego nazwijmy to superwizora na ziemi, kierownika skoków, który obserwuje, ocenia i wydaje zgodę.
Kierownika skoku.
Dopiero na jego polecenie, gdy był pewien, że strefa lądowania jest czysta, że warunki atmosferyczne są odpowiednie, dopiero wtedy była zgoda na skok. Ale ciekawostka, o czym widzowie też nie wiedzą, mieliśmy u siebie stację meteorologiczną.
Tutaj na pomoście przywiezioną w bagażniku samochodu rozkładano stację meteorologiczną z masztem, z pomiarem wiatru, pomiarem opadów.
Ze ściąganiem tak zwanych metarów, czyli tych komunikatów lotniczych, komunikatów o pogodzie. Ja tu się rozglądam, bo słyszę znowu jakiś silnik, ale dobrze, nie lotniczy. Więc mieliśmy taką stację meteorologiczną, zresztą cały czas w Kętrzynie pracowała taka sama, cały czas podgląd internetowy wszystkich komunikatów. No w lotnictwie tak jest, że no sam po sobie wiem, że w telefonie mam chyba ze 3 aplikacje meteorologiczne, dodatkowo jeszcze oglądam chyba wszystkie prognozy, które są.
I one dopiero razem dają taki spójny obraz, bo każda z nich podaje informację w troszkę inny sposób, z trochę inną precyzją.
Wiesz o tym, że meteorologia to jest, należy do grupy nauk ścisłych, jest na przedostatnim miejscu. Na ostatnim miejscu jest czarna magia.
No właśnie, i zresztą w przewidywaniu pogody oś czasu ma bardzo duże znaczenie. Im bliżej jesteśmy tego punktu, gdzie chcemy przewidzieć pogodę, tym ta prognoza staje się coraz bardziej precyzyjna, ale im dalej, tym trudniej. Zwłaszcza w takie dni jak dzisiaj, kiedy ta pogoda jest bardzo dynamiczna. Gdybyśmy mieli cały miesiąc tak zwanej blachy na niebie, no to łatwo byłoby przewidzieć pogodę przy mało dynamicznych zjawiskach. Ale dzisiaj, kiedy ta pogoda cały czas ewoluowała, to nie wiedzieliśmy tak naprawdę, o której godzinie zaczniemy pokazy.
No można było z jakimś tam prawdopodobieństwem przewidzieć, chociaż prognozę pogody najłatwiej przewidzieć i ona jest sprawdzalna na jakieś 6 godzin do przodu. To jest.
Dokładnie.
Nie możemy mówić o pogodzie 12 godzin wcześniej, 24 godziny, a już jak są długoterminowe, jakie będą wakacje.
One są statystyczne. To są tak naprawdę prognozy statystyczne, a nie obserwacyjne.
Tak. Obserwacyjno-statystyczne prowadzą górale i oni są w tym dobrzy. Bo oni potrafią przewidzieć, jeżeli coś tam się wydarzy, to coś tam, jeżeli pogoda tego dnia była taka, to wiadomo, że w następnym będzie inna.
A na Świętego Rocha pogoda jest zwykle taka i to też jest statystyczna obserwacja, która jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
I to jest taka nauka. Zresztą kiedyś w księgach kościelnych były zapisywane obserwacje pogody. To są pierwsze zanotowane obserwacje pogody, gdzie tam ktoś notował, odnotował, że jest taka i taka pogoda. Jeżeli na przestrzeni 50 lat było tak i wychodzi z tego, że średnio każdego roku od, przypuśćmy, 13 lipca do 20 lipca jest taka pogoda i to się powtarza, to znaczy, że w tym roku też taka może być.
Nie? I to jest tutaj, jeśli chodzi o prognozowanie pogody, no my mamy modele matematyczne, można tam się posilać naszą wiedzą.
Całkowanie równań Naviera Stokesa na mechanice płynów na politechnikach uczą tego i zniechęcają jak mogą. No bo jest to niewdzięczne i rozwiązanie takiego równania jest bardzo niestabilne. To znaczy, że mała zmiana warunków może spowodować dużą różnicę w rozwiązaniach i rzeczywiście my to widzimy. Czasami rzeczywiście trudno jest przewidzieć tę pogodę, bo tu popłynie bardziej w tę, tu popłynie bardziej w tę i obserwacja jest zupełnie inna.
A to, gdzie popłynie, zresztą sam doskonale wiesz, że woda czy tereny podmokłe, one mają olbrzymi wpływ na kształtowanie pogody. Wystarczy emisja o 0,1 stopnia inna niż jest w tym modelu, o którym mówisz, to nam już całkowicie zmieni pogodę. Tutaj nawet nie możemy mówić o efekcie motyla, nie? Tam gdzieś drobny motylek sobie poleci, no ten motyl no, tylko wystarczy, że będzie oddychał, a nie tylko ruszał skrzydłami i to już będzie miało wpływ na pogodę.
Dla nas, komentatorów, ta dzisiejsza pogoda była łaskawa, dlatego że są takie pokazy, kiedy rzeczywiście jesteśmy w pełnym słońcu przez wiele godzin. A dzisiaj ten wiaterek i ta odrobina chmur i to, że słońce ujawniło się tak w pełnej krasie dopiero w drugim bloku w okolicach godziny 16, dla nas to było ułatwień, bo łatwiej nam było mówić, nie schły nam gardła od upału i od suchości powietrza.
Ja nawet czapeczki nie nałożyłem.
Rozmawiało się przyjemnie, przynajmniej mnie z tobą.
I właśnie, to jest ta kuchnia.
Dzień udany?
To jest ta kuchnia, że my komentowaliśmy, opowiadaliśmy o tym, co się dzieje, ale my rozmawialiśmy ze sobą. I to było to tło do tego, co się działo w powietrzu.
Ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo za tym wszystkim stał wielki wysiłek. Darek Moćko, który pukał nas w ramię, mówił, Darek był kierownikiem, pukał nas w ramię, mówił, co będzie lecieć.
Tak.
Nasłuch w radio, komunikacja z Kętrzynem. Panowie ochroniarze, którzy pilnowali tego naszego miejsca, gdzie jest dookoła tłum ludzi i zabezpieczali nam bezpieczną, spokojną, komfortową pracę. Darek, który nam organizował dźwięk i zwalczał różne przeciwności techniczne, w czasie rzeczywistym niemalże rozwiązywał nasze problemy. Koleżanki, koledzy, którzy i w Kętrzynie, i w Giżycku zapewniali nam wszystko to, żeby to działało. Wszyscy, którzy dbali o bezpieczeństwo. To jest wielki, wielki wysiłek ogromnej liczby osób.
To, co widzimy w powietrzu, to można powiedzieć, że to jest 30% tego, co faktycznie się dzieje, a tylko niewielka grupka się pokazuje. No to pracuje cały sztab ludzi, bo począwszy od przepustek, od ochrony tego, od zabezpieczenia, od wspomnianego WOPR-u, który jest, gdzieś policja nad tym wszystkim czuwała, no bo też musi, to jest impreza
Straż Pożarna.
Straż Pożarna, impreza duża, impreza masowa, Pogotowie ratunkowe, które gdzieś też w tle, wojsk.
Wojsko, zwłaszcza tu w Giżycku, w garnizonowym mieście.
Tak. Więc to są setki ludzi. Można powiedzieć spokojnie, że setki ludzi zaangażowane w organizację tego typu imprezy. Natomiast my podziwiamy kilkunastu, a kilkudziesięciu w porywach.
A słuchamy dwóch albo trzech. Natomiast najważniejsi, kto jest najważniejszy na pokazach lotniczych? Bez kogo się nie da zrobić pokazów? Publiczność. <laughs> Przecież bez publiczności pokazów lotniczych nie warto byłoby robić.
Publiczność, tak.
Publiczności pokazów lotniczych bardzo serdecznie dziękujemy. Witold Sokół,
Kuba Kulecki.
świetnie mi się z tobą pracowało.
Z wzajemnością. Nie będę więcej mówił, się wzruszę, łzy mi popłyną do oczu.
Dziękuję.
Dzięki. Do następnego.
Do następnego.